Dzisiaj jadę na suchej karmie, bo nie udało mi się rozpalić maszynki. A w pierwszy dzień to człowiek nie jest taki jeszcze głodny, więc stwierdziłem, że dam sobie spokój. Natomiast jutro trzeba będzie coś już zadziałać, albo na maszynce, albo na ognisku. Facet, który mnie podwoził z Zagórza do Komańczy, nastraszył mnie trochę. Mówi, że sporo niedźwiedzi jest w tym roku w lesie. <clears throat> No ale mam gwizdek. Ale to chyba po to, żeby wydać ostatnie gwizdnięcie, bo nie sądzę, żeby to coś pomogło, jak niedźwiedź przyjdzie. Ewentualnie skorzystam z podwójnych drzwi w namiocie. Niedźwiedź jednymi, a drugimi. Jakoś się może uda. A żarty na bok, tak naprawdę to las jest bukowy, jest stosunkowo niedaleko drogi. Nie sądzę, żeby akurat tutaj się kręcił. Pewnie byłyby jakieś ślady albo coś.
Ostatni ciepły posiłek piłem wczoraj rano, bo wczoraj nie udało się rozpalić kuchenki. Cały dzień piłem też zimną wodę z lodem. Ideał na lato, ale mniej pożądany w zimie. Także herbata będzie smakować na pewno. Zalewam od razu drugą herbatę i też dzisiaj będę wypróbowywał takiego liofa kuskus z warzywami. Od rana wypiłem chyba z pół tej butelki, pół litra wody i tyle. Dosyć słone jak dla mnie i lekko wodniste, ale dlatego, że wlałem więcej wody, ale to akurat zaleta, bo jestem niedopity, jak wiadomo dzisiaj. Zaraz piję kolejną herbatę i robię chyba następne. A w nocy będę co 2 godziny wychodził.
Nie wiem, czy to miała być zupa, ale wyszła zupa, może dałem za dużo wody. Ale dobra. Już myślałem, że nie dojdę do tej Zyndranowej dzisiaj. Rozważałem gdzieś zahaczyć się w Lipowcu, ale w sumie stamtąd już było 5 km, 2 godziny. Warto było się sprężyć. Nie spodziewałem się, że nikogo nie będzie w ferie, a tu jest taka świetna miejscówka na stryżku. Spokojnie da się tam przespać.